No i jest tak, jak się spodziewałem, czyli niestety po wykorzystaniu bonów z poprzedniego programu referali, właśnie w tym momencie podczas tej sesji ładowania, którą zakończyłem, skończyłem ostatnie, wykończyłem ostatnie sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów darmowego ładowania i już zapłaciłem za resztę sesji. I niestety, mając referale z nowego programu referali w złotówkach, ładując w Niemczech czy gdziekolwiek indziej, gdzie macie inną walutę niż złotówki, no czyli wszędzie poza Polską, niestety, nawet jeżeli macie ustawione jako środk, jakby sposób ładowania, sposób płacenia, przepraszam, za ładowanie, jeżeli macie sposób płacenia ustawiony jako bony Tesla, to jeżeli macie je w złotówkach, no to sorry, jeżeli ładujecie na przykład w Niemczech w euro, to normalnie ściągnie Wam kasę z karty, którą macie podpiętą obok z reguły do tego jako formę płatności za, za ładowania. No także niestety da się to jednorazowo zrobić, czyli można zadzwonić na support Tesli, jednorazowo zmienić sobie walutę, oni to jakoś przeliczą na euro, ale już nie ma odwrotu od tego, już nie możecie wrócić do złotówek, więc no ja tego nie robię, ja zostawiam złotówki. Niestety są punkty, więc lepiej po prostu sobie te punkty wykorzystać, jakoś tam zmonetyzować, że tak powiem, te ewentualne gadżety z referali i niestety z jakąś stratą wtedy to odzyskać i z tego sobie ewentualnie wtedy ładować za pomocą jakiejś karty typu Revolut czy innej karty tego typu walutowej, która przeliczy na bieżąco i macie ją podpiętą po prostu do konta Tesli i możecie wtedy i tak płacić za te ładowania. No ale no niestety z jakąś tam e, pewną stratą. Tak to wygląda. Mm, no i tyle. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.